Mućki mają pusto w paśniku. Trzeba będzie im bala przywieźć. Siema wam w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy 23 dzień lipca. Godzina po 10. Popadało trochę. Kiedy to? W nocy. A dzisiejszej nie. Ostatniej. 6 litrów w miarce jest, ale ile było? Nie wiadomo. Bo mama nie wylała. Także no, kilka litrów spadło. Z 21 na 22, tak? Co tu jest do zrobienia? Porządek z bydłem. Dzisiaj chyba będziemy robili. Przestawiali te sztuki, żeby tu już był porządek. No, tutaj też bala można by przywieźć. Kiszonka jest do wycięcia. Idę zobaczyć, czy odkryta, czy trzeba odkryć. No, jedna kostka na pewno będzie odkryta. Właściwie półtorej. Tutaj półtora kostki. Dobra, mniejsza z tym. Więcej niż jedna, mniej niż dwie. Jaki porządek? I tu są ślady po gondoli. W sumie myślałem, że bliżej przejedzie tutaj przy lipie. Ja bym tu ją pchał. A tutaj widzicie ślad? 2 metry od. Jeszcze metr można by się przytulić. No i jak dzwonił gościu, pytał o tą miejscowość. Właściwie no, nazwę miejscowości powiedział i myślał, że to jest ulica we Warcie. Mówię, nie, nie, to miejscowość. I chciał, żeby pineskę mu przesłać. Po głosie taki starszy się wydawał. Ciekawe, jaki ogarnięty będzie. Później mama dzwoni, że ciężko mu idzie wkomponowywanie się w tą ścieżkę. Swoją drogą to ten słupek jeden trzeba wyburzyć przy drodze i tak ściąć to ogrodzenie, żeby można było się bardziej naddać. No i mama powiedziała, że starszy od niej gościu był, ale tutaj chyba jedną poprawkę robił na tym zakręcie i ładnie wycofał. Także jeszcze podnosił trzecią oś w naczepie, bo się gdzieś ślizgał. No ale cofnął tutaj prawie gdzie chciałem. Myślałem, żeby to wapno trochę na tą stronę bardziej wysypać, ale tu też nie jest źle. Kurde, jak ładnie. Od razu folią okryli.
Ładne, sypkie. Bardzo sypkie. Widzicie? Już tu powylatywało trochę. Bielutkie. W nasze rejony 144 z Morawicy. Koszt za tonę 27 na łódce przyjechało. To niecałe 4000 do zapłaty za to. Tu jest szpada. Ciekawe, dlaczego folią to okryli, a nie plandeką. A, trzeba trochę będzie odkryć, bo tutaj jest za wąsko. Troszku. Troszku tak. To, co zostawiłem, no to prawie zebrali tutaj te półtora paska. Także od nowa trzeba. Od prawej i od lewej wycinać. Ziemniaczki rosną ładnie. Chociaż miejscami są takie pousychane krzaczki. Tak jak tutaj przykładowo. Albo tutaj. Nie? Ciekawe, tutaj ładnie, ładne zielone. Tutaj trochę takie bardziej już się żółte zrobiły. Jakby im bardziej susza doskwierała. Idę ogarnąć, czy stonki nie ma nigdzie. No, takie powysychane już miejscami są. Dziwne. Miejscami taki ładny krzak, a miejscami taki krzak. No ładne. Ładne łodyżki. Nie ma się co doczepić, no tylko wody przydałoby się więcej. Zaraz wam tamte pokażę. Bo jeden pierdyknięty, żeby nie powiedzieć jebnięty człowiek, który mi tam zawsze komentuje, powiedział, że bym miał ten sam efekt, jakbym tamte zostawił. Mhm. Z pewnością. Z pewnością by był ten sam. Są lekkie przestrzały, ale jeszcze rosną. Wykorzystały swoją szansę. Jeszcze one się rozrosną. Całe te redliny pozakrywają. Trafiają się przestrzały, nie powiem, że nie, ale całkowicie inaczej to wygląda. Jak się idzie.
Myślę, że plon będzie zadowalający z nich. Nie będzie źle. I tak samo ta kukurydza tam też idzie fajnie. Kurde, z daleka myślałem, że to stonka, a to biedronka. Ale stonka też jest przynajmniej stara. Już. A jak już jest stara, to niedługo będzie ta młoda. Się zastanawiam, czy od razu nie... A, znowu biedronka. <laughs> Kolejna biedronka. Zastanawiam się, czy od razu nie umieszać tego oprysku, nie dorzucić na stonkę. Profilaktycznie. Bo jak ona wejdzie, to chwila, moment. I będzie wżerała te ziemniaki. Tym bardziej jak tam była, nie? I tamte muciła aż miło. Biedronka, biedronka, biedronka. <laughs> Nie wiem, no to tak późny termin sadzenia to ładne są. Zobaczycie, ile z nich ukopię. Trochę przyczep będzie, myślę. Kukurydza też sucho ma. No najlepsze jest to, że wszędzie w okolicy, no i w większości kraju jak się jeździ, to te kukurydze to wiechę puściły, nie? I są wysokie na około 2 metry. 2 z lekkim haczykiem. Także ci, którzy będą ją kosili na kiszonkę, no to trochę słabo mają, bo będą mieli dużo mniej paszy, skoro na 2,5 max 3 metry ma pszenica. Tam mi się wyłożyła, bo jest taki dołek. <laughs> Według jednego ta pszenica plon na 3,5 tony. Uwielbiam takich łośków komentujących. Z cyklu w dupie był, gówno widział. <laughs> Nie jest zła. Zobaczymy, co kombajn pokaże. Ale tam no się wykłada.
Kurde. Jak ta lipa podcięta, tutaj uprzątnięte, to od razu ładniej. Kamienie podgarnięte. I jest fajny przejazd teraz. Jeszcze z tym złomem zrobić porządek. Któregoś pięknego dnia zapakować na przyczepkę i wywieźć. Ręce mi po prostu opadają na to wszystko, nie? Napierdzielą taką górę tej zepsutej kiszonki centralnie przed pryzmą i ty później się męcz, żeby dojechać. Tragedia. No góra to jest po kolano. I tak centralnie przed pryzmą. Jakby nie szło trochę dalej gdzieś rzucić, żeby można było bez problemu podjechać. Muszę zadzwonić do kuzyna, może akurat ma ładowarkę wolną. To bym pożyczył, to wywiózł w pizdu i obornik od razu podrzucił. Dużo czasu nie potrzebuję, pół godziny i bym ogarnął. A muszę ten bałagan dzisiaj ogarnąć. Ile się zmieści na taczki, to tu uprzątnąć, zawieźć. Bo oni to tutaj nie ogarniają trochę przy tej pryzmie. Tam starej kiszonki zostawione trochę było. Przy tej ścianie wyciętej się zepsuło. Jak ja nie ogarnę, to jest nieogarnięte, nie? Zjebany jest ten obciążnik. Tym szoruję około, bo za szeroko jest. I się przesuwa w prawo i w lewo. I wkurwia człowieka. Tego sobie przeciągnąłem tutaj, żeby zrobić miejsce na nowego bala. Mama mówi, że dzisiaj nie jest dobry dzień na przeprowadzkę. Nie ma siły. Także kurde, w sobotę będziemy przeprowadzać i się nagra to. I do tego filmu dorzucę sprzedaż. Że się pytacie kiedy, kiedy, kiedy. A do tej pory nie było właśnie czasu, albo tak jak dzisiaj chęci na przeprowadzkę, a tamten film no po prostu sam w sobie jest za krótki, bo mnie przy sprzedaży nie było. No to dogram przeprowadzanie i wtedy wrzucę.
Które są te dobre, a które z łąki? Te są te dobre, a te z łąki. Czyli tam od końca, od kompostu biorę. Kurde, miałem podpompować oponę, bo przy tych ciężarach to się za dużo ugina. I przyczepę można by przestawić, bo tu przeszkadza ciutkę. A trawa? Ładnie rośnie. Będzie co kosić. Teraz pod sprężarkę, bo aż mnie bolało, jak patrzyłem, jak ta opona się ugina i wywija. Przy zakrętach. O, ciągniczek muszę odprowadzić do południa. Może na szybko jeszcze podwórze wykoszę, zanim go odprowadzę. O, powietrze całe wypompowane. Albo uszło po prostu. Nic dziwnego, że ta opona tak siedziała. Jak takie ciśnienie w niej jest. Bida, bida z nędzą. Ze 3, 3,5 powinno być. A było 1,5. Od razu można by w reni sprawdzić, bo dawno nie sprawdzałem, a tu żadnego czujnika w niej nie mam. A jeszcze milimetr do ogranicznika. Ostatni sezon na dobitkę założone. Trzeba będzie nowe kupić. W tamtym było dobrze, w tym myślę też będzie ok. 1/10 kosmetyczna różnica. A jeszcze tył sprawdzę w 30, bo trochę siedzi z lekka. Jakie tu jest ciśnienie? Bo też dawno nie było sprawdzane. Tak się jeździ. A teraz obciążnik na tyle, to się opona lekko ugięła. Może być 0,5? A nawet 0,5 nie ma, 0,4. Do 0,8 dopompować. Bo diagonalne nie lubią tak niskiego ciśnienia, jakby to była radialna. Ale radialna to już by siedziała przy tym ciśnieniu dużo niżej. Bo te to są twarde opony, a radialki to są mięciusie. W prawym było dużo za mało, a w lewym spoko. Też 1/10 różnicy. Także niewiele. Teraz jadę bala wrzucić mućką na pastwisko.
Tutaj wszystko ogarnięte. O, jeszcze na taczkach kiszonkę przywieź. Ale to już po południu myślę. Tam będę robił porządek. Chyba wygłodniałe. Od razu przyleciały. Tu nie ma nawet co wybierać. Z tego paśnika, nie Mućka? Do zera wygryzione wszystko. Jedynie kawałek siatki się zostało. Smaczniutkie. Gorzowska trochę oszukana, ale gryzą aż miło. Nie narzekają mućki. Jakie ciężkie są te bale to. Szkoda, że wagi nie mam, bo bym wam je zważył. Ale 800 to mają raczej. Czekaj, no siatka, no. Mućka! Bo mi zrujnujesz siatkę i będzie mi ciężko później odwijać. Ty krowo jedna, ty. Wiesz? Wiesz, że jesteś krową? Obrażam cię teraz, czy nie? No idę ocenić, jak jest ten rowek przekopany. No ładnie. Nie ma do czego się doczepić. Na odpowiednią głębokość. Dno równiutkie. Na czwórkę z plusem. To jest wykonane. Jest tam szpadel? Jest tam szpadel. Aż muszę po niego iść i tam skrobnąć. Zobaczymy, czy jest cegła pod tą ziemią. No, można będzie przewód ładnie ułożyć. Jak będzie trochę czasu wolnego. O co chodzi ze szpadlem? Kiedyś tam był kurnik. Chyba przy tym słupku. Się po prostu zastanawiam, czy nie ma cegły, bo gdzieś tutaj było ją widać koło paśnika. No właśnie tu.
I czy tego dużo jest? Jest kawałek. Tak jak ten beton będzie pewnie. Jak będę miał ładowarkę, to może delikatnie uda się to zebrać. Chociaż pewnie się... Kurde. Ciekawe, czy się tej cegły nie powywala. Zebrać tu to ładnie. Tą ziemię, którą nanosiły. I po prostu paśnik trochę przesunąć i nie będą w błocie łaziły w zimie. Bo tu też się robi błoto. A tutaj jak jest ten beton do tego miejsca i tutaj daleko. Tutaj też gdzieś ten beton widziałem, jest tu jeszcze? Czy już nie ma? A, tu chyba nie ma. To nie za duży ten kurnik był. Nie, tu już nie ma. Tam się kończy. Widzicie? Tu. Ale pasik się zmieści, nie? Nawet na tym kawałku. Jak się go przestawi. Będzie dobrze. Tu jest opona przebita. Nie wiem, kiedyś ją wykręcić do wulkanizacji zawieźć. Ale nie wiem, jak ją wykręcić, nie? Bo tu jest jakiś taki kapsel obrotowy. Czy on jest na jakichś zaczepach się trzyma? Strach to mocniej pociągnąć, żeby to się coś nie urwało. Aczkolwiek śruby żadnej nie ma, nie? Tutaj tylko coś pod tym kapslem musi być jakaś nakrętka. Muszę to rozkminić. Bo tak już długi czas jeździ. Że trzeba dopompowywać. Miałem sąsiadowi kierownicę ustawić, bo coś się przekrzywiła, nie? Nie jest na wprost. A tam jest taki półksiężyc. To na ząbkach musiała jakoś przeskoczyć, ale jak? Chust wie. Podwórze się dobrze kosi, żadnych krzaczków, żadnej przeszkody nie ma, to raz, dwa i wykoszone. Tam przy betonach się przeleci żyłką i pięknie będzie. A tutaj parę badyli to podrównać. Także jeden, dwa kosze, już jeden wyrzuciłem. I równiutko jak na polu golfowym będzie.
Zobaczcie, kto przyszedł. Antystresowy piesek przyszedł. A cię wydrapię. Jak już tu przyszłaś. Piękności ty. Ty moje, ty piękności ty. Ale futerka do głaskania. Co, państwo wyjechali? Że przyszłaś? <laughs> Przychodzi w odwiedziny. O, drugi kolega idzie. Łodynek? Łodynek, wariacie, ty? Też przyszedłeś w gości? Ale ty się zacieszasz. Łodynek. Mordo. Lucinda. Gdzie ty idziesz? Drzwi otworzyli? Do domu chcesz się władować? Ty niedobra, ty. Ogarniacie to, że z lipy już się liście sypią? No dobra. Liście to nie są, ale wiecie, o co chodzi. Także jesienią to trochę pachnie. No i podwórze ładnie wykoszone. Jeszcze to małe wykosić, ale to już może po obiedzie. Bo też zarosło. I muszę przesmarować układ kierowniczy, bo się ciężko kręci. No, tak jak się jedzie z pełną prędkością, to się w miarę lekko, ale tak jak się manewruje gdzieś, to wydaje mi się, że wcześniej się lżej kręciło. Podwórze. Od razu inaczej się prezentuje, jak trawa wykoszona. Chociaż duża nie była. Ale jak się ta część prezentuje, a jak ta. Niedużo pracy, a efekt od razu widać. 12. Czas na obiad. A Lucinda dalej tam leży. A psina pilnuje, żeby nie weszła dalej. <laughs> Psinka, ty to jesteś. Niedobra. A ty co? Dalej cię nie chcą wpuścić? Pietokuti. Tipitokuti.
I w tym filmie to wszystko. Dalsza część dnia będzie w następnym. Także standardowo, jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć.